Cześć, Sebastian, Centrum Fizjoterapeuty. Przedstawię Wam mięsień nadgrzebieniowy, który znajduje się nad grzebieniem łopatki, wyściela dół nadgrzebieniowy i przyczepia się do guzka większego kości ramiennej. Funkcją tego mięśnia jest odwiedzenie w stawie barkowym. I wspólnie z mięśniem podgrzebieniowym, podłopatkowym i obłym mniejszym mięsień nadgrzebieniowy tworzy stożek rotatorów. Przy przeciążeniach mięśnia nadgrzebieniowego warto wykonać aplikację kinesiotaping techniką mięśniową w celu wspomagania pracy mięśnia nadgrzebieniowego. Aby wymierzyć długość tejpa, należy znaleźć przyczep końcowy, czyli guzek większy kości ramiennej i przez cały mięsień aż do końca dołu nadgrzebieniowego wymierzamy długość taśmy kinesiotaping i w kształcie litery Y naklejamy odpowiednim sposobem. W celu aplikacji kinesiotaping na mięsień nadgrzebieniowy kładziemy pacjentkę na boku. Rękę ustawiamy w tej pozycji. Baza tejpa bez żadnego napięcia naklejona będzie na guzek większy kości ramiennej. I przy rozciągniętym mięśniu również gałąź prawa i lewa będą bez żadnego napięcia na przebiegu mięśnia nadgrzebieniowego. I delikatnie pocieramy, aby aktywować klej.